Dobra, siema. Teraz wchodzimy do takiej jednej gry. No, nie będę mówić, jaka to gra, bo i tak sami się dowiecie. Daj to, jest to.
Mm.
Szybko. Gra zakończona, szybko musisz dołączyć. Jest, udało się.
Ja nie wiem, co klikać, ja nie wiem, co klikać.
To będziemy w tej rundzie. Tym się chodzi, tym się skacze.
Wiem, tym się chodzi, tym się skacze.
Tutaj się patrzy na innych, ale jest, jest koniec gry. I, i, I nie wolno ci klikać tego, dlatego bo nie będziesz grać w rundzie. Sprawdzę, jaka ma postać. Lecimy, lecimy sobie fajną postać. Chcesz kota czy królika?
Yy, ja chcę mieć takiego jak ty.
Nie da się. Ale ja jesteś króliczkiem.
A, to dobra.
Jesteś króliką. Ja mam nazwę, ja mam nazwę królika. Tak. On się nie zrobi i będzie koniec rundy.
A zamykamy drzwi, czy nie? Co my teraz mamy robić?
Teraz od nowa, teraz znowu musimy to zrobić.
A ja nie wiem jak.
No to chodź. Hop, daj, jeszcze sobie tej postaci nie Nie da się już wziąć, bo ona zabrała to Amy.
To jest Amy?
Amy.
Okej, to fajnie.
Ja jestem Tailsem. Dwa, jeden, zero.
Okej.
Sorry. No okej, sorry. Sorry za tamto.
I co, mamy teraz uciekać?
Tak, uciekać od Sonika. Okej. Jezus Maria, tutaj nic w tej grze nie widzę.
O Jezu, ktoś mnie goni, chyba Sonic.
Tylko... Tak. Ale czekaj, stój.
O cholera. Nie, dlaczego nie?
No to odwróć się jeszcze raz. No, no bo to ci zabiera życie.
Ale ja nie zauważyłam tego.
Pamiętaj, tutaj uciekasz.
A, to Boże.
Znajdę cię, pamiętaj.
Boże, jak ja nienawidzę, ja nic nie widzę przez to.
Wiem.
O!
Może...
Może... Nie, ja nigdy już w to nie gram.
Dlaczego? Mówię, że dwie rundy. Czekaj, stara.
Wiem, to... Wiem.
Czekaj, stój! To ja cię gonię teraz. Cię nie zabiję.
Wiem.
No siemka.
Wiem. Ja chcę tutaj uciekać, ponieważ ja się boję.
Okej. Ja tej mapy nie cierpię.
Ale ja nic nie widzę. A w innych mapach się chociaż coś widzi? Czy jest tak na czarno-biało?
Tak. Tak. W innych mapach się mnóstwo widzi.
Nie jest na czarno-biało?
Nie, nie jest na czarno-biało.
I dobrze, bo ja nic nie widzę.
Ja się ukrywam. Jezu, ja się boję.
Kurna. Ja też się boję. Ja pierwszy raz dopiero co gram, gram w tą grę. O Jezus Maria! Ja się wystraszyłam ciebie!
Dlaczego ty, dlaczego ty mi to zrobiłaś?
Jakby coś, to jest strzelam w inną osobę. O nie. Klimka ma piętnaście życia. Klimka, ja lecę do Klimki pomóc Klimce.
Czyli komu?
Króliku. Tam pomarańczowy napis to, że ona umiera. Kiedy się ją odratuje, to ona nie umrze.
O mój Boże, czemu ja się tak boję?
Nie wiem, bo to straszna gra.
Ale ja mam twarz taką straszną.
Ja pierdolę.
Wystraszoną, popatrz. Mam twarz strasznie wystraszoną.
Ja też mam. Ja mam jeszcze bardziej.
A ty jak masz?
Nie. Byłeś moim przyjacielem. Zostaw mnie, gówniarzu.
To był.
Taki jeden typ. Co on próbuje mnie gonić.
Ja tutaj odkrywam różne rzeczy.
Co on próbuje mnie zabić. Ja pierdolę.
Biorę. Boże, ja nic tutaj nie widzę. Halo, ratuj.
Wiem, właśnie.
O to w tym chodzi?
Tak, o to w tym chodzi, w tej grze jakby.
Słuchaj, ja do kogoś biegnę, kto ma pomarańczowe.
Ja też. Już nie...
Ja, o nie.
Nawet ja jestem pomarańczowa teraz.
Co?
Tak. Klimka umrze. On też umrze.
Ja ci nie Ja ci... Ja nie widzę.
Klimka! Uratujesz.
A ty masz pomarańczowe?
Tak.
O cholera. Tam jest Sonic?
Tak, ale już nic, już nic. Już nie musisz nas odratowywać.
Uff. O Jezu. O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże, ratujcie, ja mam minus plus dwadzieścia.
A ja mam plus trzydzieści pięć, a...
Nie, nie, ratunku. Ratunku.
Stara...
O Jezu.
Zabije mnie, sorry.
O Jezu, ja już umrę.
On, on, on mnie zabije.
O nie.
Nie zdążę.
Ja cię nie widzę.
Bo ja uciekam gdzieś daleko. Stara, my mamy tyle samo życia.
Ja mam trzydzieści pięć.
Jezus Maria Barbórka. Ja pierdolę.
Nie, piętnaście.
Ja pierdolę.
Nie.
Ja, ja pomagam dla każdego.
Krew mi leci.
O Jezu, za późno. Patrz, patrz, po, patrz.
Nie zabierasz mi to.
O. Grasz dalej.
Gram dalej, co?
Grasz dalej, ale ja jako eksa.
Jako eksę? To ja mogę sobie...
Czyli, czyli możesz zabijać.
<laughs> Moje ulubione rzeczy.
No, o to chodzi.
Biegam.
Stój w tym miejscu, w którym jesteś.
O.
Jesteś w podziemiach, stara.
O Jezu, twój kot to agres. <laughs>
Siema, to jestem ja. Gra zakończona, wszyscy, każdy zabity.
Nie, nie czaj się na moją skarpetę. Ty, ty, ty.
Ja mam prawie największy czas przetrwania, ja pierdolę.
No a kto ma największy, największy?
On. Ja mam... Ty masz, ty masz drogę, ja mam trzecia. Czas przetrwania to...
A, czyli ja mam prawie najdłuższy?
No tak.
No.
Jeszcze jedna runda.
Wiem. Ale potem już nie.
A ta runda... Tak. To ja...
Potem moja.
Tak, tak.
Potem moja.
Je...
O Jezu. Co ja mam zrobić?
Yy, nie, nie, nie. Przejdź dalej.
Hmm? Jajko.
Przejdź dalej.
Mogę być jajko.
Przejdź. Krem. Skrinka. To jest ten kmiś.
Ui. Krumiś. O. E.
On, on, on się, on się, on się ciągle tak, tak śmieje.
O, to teraz przynajmniej coś widać.
To jest... No wiem. Właśnie próbuję ciebie odnaleźć teraz.
Ja, ja szukam tutaj.
To jest mapa, gdzie jest ten jajko zabity.
Jakie jajko, co? A ja nie mogę być jajkiem, dlaczego?
No, Eggman. Gdzie jest Eggman zabity?
Oj! Jezu, nie!
Gdzie jesteś?
Zabije mnie. Zabije mnie!
Nie zabiję, bo ja, bo ja cię odratuję.
Ale on mnie trzyma!
Wiem, ale... Ja pierdolę.
Ratunku! Nie! Ratujcie! Jest! Ja uciekam mega szybko.
Udało mi się.
O Jezu! Ja Sonika! Mi się udało przebiec przez Sonika! Tego eksę. Ale czemu Sonic tak szybko biega, a my nie?
Dlatego, bo taka gra.
Słabe.
Nie, fajna właśnie. Ja mogę latać.
Jak?
Zobacz.
No Boże, ale ja chcę być też tym, bo ja go uwielbiam.
To jeszcze jedną rundę gramy? No, bo... Już się nie da zmienić skina. Bo już słyszałaś tamte... To ja.
Ja bym trochę chciała.
Co, zagrać kolejną rundę?
No trochę, bo ja bym chciała być teraz tym, co ty jesteś.
Okej. Ja pierdolę.
Ej, ja sobie tutaj salta robię, popatrz, popatrz, popatrz. Salto i fikołka, popatrz, popatrz. Amelia.
Fikołka.
No właśnie to jest fajne właśnie w tym.
Dla mnie nie.
Kolejna osoba zabita.
O Jezu.
Jezus Maria. Ja uciekam stamtąd. Ja nie cierpię tej mapy.
Ja nie cierpię też takiej mapy, bo ja widziałam, jak ktoś w to grał. I tutaj było tak ciężko. Było widać strasznie, że jest ciężko.
Bo ja, ja, ja mam...
O Jezu, nie!
Potem kliknij...
Co?
Nie, teraz. Czekaj, gdzieś się... Teraz kliknij.
O Jezu, kliknęłam. Jestem X.
On okropnie wygląda jako eksy.
Ale dla mnie jest mega ładnie.
Patrz na oczy lepiej.
Co? On, <laughs> jakby była zmęczona, no co?
Ja pierdolę!
Co, ty mnie widziałaś?
Nie, Sonic, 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 Sonic.
Dzień dobry.
Ja pierdolę.
Gonię cię.
Nie wyciągnij.
Bo to jest gra do zabijania.
Amy, help!
O ja!
Amy, pomóż! Ten Amy.
Ty nie leć z tym samolocikiem i tak cię dogonię.
Mnie nie dogonisz, bo ja poleciałam gdzieś już.
A ja cię widzę.
Wiem.
No i co? No i co? Jestem bardzo blisko ciebie. Ale i tak cię walnęłam.
A ja ciebie.
No i?
Zostawcie moich przyjaciół.
Nie zostawię ciebie ani twoich przyjaciół.
Chociaż żebyś moich przyjaciół zostawiła, mnie byś mogła zabić. Z wielką chęcią.
To będzie fajnie. A jak ty przyspieszysz tak mocno? Sonic biega na dole, ja to widzę. Sonic na dole biega.
Ja pierdolę.
Czemu Sonic lata? Tam.
Patrz, patrz na mnie, jak ja wyglądam jako zabita.
Fajnie. Kto wygrał najdłuższy czas?
Mm. I ja.
Kto wygrał? A, a ja na trzecim. Sonic jak chce na ostatnim.
Czyli na pierwszym, bo on ma czterysta osiemdziesiąt przetrwania.
A ty na ostatnim?
Nie, ja na drugim.
A, a ja?
Ty na czwartym. <laughs>
Ty dziadzie.
No tak.
Teraz ja jestem tym, co ty układasz mi go.
Tak. On jest pierwszy.
A to już, bo ja nie potrafię.
Nie, tylko... Co?
Co?
Co? Co?
Stosunki Maxu.
To...
Lexi dwa.
Słuchaj, ty mnie będziesz łapać, prawda?
Tak, bo ty mnie łapałaś.
Proszę, możesz mnie nie.
Dobra, mogę.
Teraz ja cię nie będę też łapać. Okej?
No.
O Jezu, ja biegać. Ja chcę biegać.
Patrz na to. Ja, ja mogę latać, patrz.
O Jezu. Ja też mogę latać. Tylko... Kurczę. Latanie.
Hop. Nie musisz, patrz. Skocz i hop.
Okej.
I, a tym lecisz do góry, gdy, gdy masz latanie włączone.
Okej. Okay. To jestem ja!
Ale sorry, czekaj. Czekaj, stój, stój. Ja, ja, ja cię nie zabiję, patrz. Patrz, biję brawo. A jeszcze czekaj. Bo, bo chcę zobaczyć, czy ty mnie widzisz. Widzisz mnie? Widzisz.
Dzień dobry.
Patrz na to.
Cześć, mama. Aha, ej, nie, nie!
Dobra, spoko. Jezus Maria, ja nie wiem, jak to odjąć. Jezus Maria. Ja próbuję to odjąć.
Ty mnie zaraz musisz.
Zduszę, ale cię odratuję.
Zaczekaj, nie, chwila.
Nie uda ci się. Weźcie mnie zabijcie. Dziękuję. Dziękuję.
Ja sobie latam jako helikopterek. O, mam. <gasps>
Mm, widzę ciebie i widzę jajko. Ja lecę na jajko.
Nie oglądacie bajki?
Tak, oglądamy, tylko...
Bo zaraz tata przyjdzie, audycja. I co wtedy?
Oki, oki.
Nie obejrzycie.
Cztery, trzy.
Ja leciałam. I długo.
Malka, tu mamy jeszcze dużo sprzątania w tego pokoju. Ale swoje gadki schowaj, żeby się nie zapomniała. O, przepraszam, nie zapomniała.
Ja chyba poszłam na szarkę
Oki.
A nie oglądacie bajki? Bo ja już to włączyłam.
Ja... A ja wychodzę z gry.
Nie, nie, nie.